Tadeuszu, dzisiaj ci życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi.
Pierwszy raz byłem 3 lata temu u pana Tadeusza Jedynaka i można powiedzieć tak, że on gra rzeczywiście najbardziej archaicznie, bardzo, bardzo archaicznie. Są to właściwie same utwory, których nauczył się przed wojną. I są to bardzo trudne utwory również rytmicznie, czyli na początku słyszałem go bez bębna, bo mieliśmy z nim warsztaty, kiedy sam grał na skrzypcach i nie było bębna i właściwie wszyscy byli adepci trochę zrozpaczeni, bo naprawdę trudno było się zorientować, gdzie tam jest jeden, gdzie tam jest w ogóle rytm. I zrobiliśmy taki po prostu manewr, że poszliśmy do niego z bębnem pierwszy raz i wtedy zaczęła ta muzyka się pojawiać, ta struktura. Potem i tak stopniowo go nagrywałem co parę miesięcy i wydaje mi się, że teraz jak w tym roku go zacząłem nagrywać, to mi się wydaje, że on po prostu jakby lepiej gra niż 2-3 lata temu. I to jest niesamowite u skrzypków, że oni mają takie cykle funkcjonowania, że nagle mają, nie wiem, mają 80 lat i im się nie chce grać, a nagle mają 90 i zachciewa im się z powrotem grać. Niektórzy myśleli, że pan Tadeusz jest młodszy, że jest z 28 roku, a tu się okazało, że jednak jest dokładnie z 24 i to 16 stycznia i po prostu nagle mi od razu zaświtała taka myśl, o, nie ma pana Jana Gacy, ale jest kolejny powód, żeby zrobić niezwykłą imprezę właśnie w tym samym miejscu. I po prostu zapytałem się rodziny i pana Tadeusza, czy chcą, żeby tu się cała Polska zjechała. No i powiedzieli, no czemu nie? Prawdopodobnie nigdy, pan Tadeusz nigdy nie był tak bardzo, że tak powiem, wyeksponowany.
Tutaj jest zagłębie, po prostu zagłębie śpiewaków, tańcerzy i muzyków. I tutaj przyjeżdżają i z Olsztyna, i z Krakowa, i z Warszawy, z Poznania, i z zagranicy, z Francji, i ten ostatnio był z Norwegii.
Na zielonym wrzosie Jasiełku nie pasie, a Mania do niego dzieciątecko niesie, a Mania do niego dzieciątecko niesie.
In general, I could say that I'm interested in traditional way of playing and then in traditional way of dancing, because it's not what you do, but how you do it. So you can have a melody of oberek or polka, and you can be playing it as you're a folk musician, village musician, or a classical musician, and it's two different worlds. So my interest is what makes it a folk music, how is it played, and same way with dancing. There are very different ways of using the body, and in Poland you still have a lot of old great dancers who have these qualities. So for me it's like a music and dance spa here when I come. <laughs>